Nadszedł kres pewnej ery. Potężny Warmianin opuścił świat śmiertelnych, przekroczył bramy, zza których nie ma powrotu. Jego los był zapisany w pradawnych znakach, a jednak nawet ja nie spodziewałem się, że przepowiednia ta się wypełni. Widziałem, jak przychodził na ten świat pełen wiary, że zmieni go na lepsze. Lecz świat nie zmienia się pod wpływem jednego człowieka. On jednak stał się czymś więcej. Symbolem, znakiem czasów. Echem, które brzmieć będzie pośród ruin drewnianego domku, tak jak echo magicznych zaklęć rozbrzmiewa wśród prastarych murów ruin Warantu. Ale jego duch, jego duch nie odejdzie w zapomnienie, nie spocznie w mroku wieczności, póki jedno zło nie zostanie unicestwione. Powiadam wam, duch potężnego Warmianina powstanie i zniszczy Srawka.